Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was wideo testujące kosmetyki Avon, te, które Wam obiecałam, czyli tusz do rysowania kresek z serii Power Stay i zakupiona w tym samym czasie. Ups. Chciałam powiedzieć pomadka, to nie jest pomadka, zakupiony błyszczyk. To jest błyszczyk z tej serii Lip Gloss Nourishing Shine. Ten, który kupiłam sobie tutaj w Anglii. A skoro już testujemy Avon, to przetestujemy też sobie ten nowy kolor kredki do brwi Microfine, który kupiłam w Polsce o kolorze brunette. Więc pozwólcie, że nałożę bazę w przyspieszeniu i wrócę do Was, jak będziemy robić brwi, bo najpierw będziemy robić brwi. Zostańcie ze mną.
Baza zrobiona, moi kochani, bierzmy się za brwi. Jak już mówiłam, to jest kredka Microfine w kolorze brunette, którą przywiozłam z Polski. Porównajmy sobie może kolor z tą, z którą mam tutaj stąd. I to jest, przypominam, kolor dark brown. I różnicę widać, ta tutaj po tej stronie, mojej prawej stronie jest dużo cieplejsza, brązowa. Tak jak widzicie, to jest brunet, którą przywiozłam sobie z Polski. Dużo, dużo, dużo chłodniejsza. Więc tak się prezentuje. Zobaczmy w porównaniu z tą, którą ja mam, jakie jest zabarwienie. I tak, moi kochani, wygląda różnica. Zobaczcie, to jest ta z Polski brunet, a to jest dark brown, którą ja mam, więc widać zdecydowanie, że <laughs> jest dużo chłodniejszy. Więc jeżeli szukacie chłodnej kredki, to ta Wam się sprawdzi. Teraz muszę tylko spiralkę sobie poszukać, bo minus właśnie tych kredek jest taki, że nie mają spiralki. Użyję mojej z czego to jest? Z Catrice. Także brwi wyszczotkowane. Zobaczmy, jaki jest kolor tej kredki. No i widać, że jest zdecydowanie chłodniejsza, nieco też chyba ciemniejsza, ale mnie to akurat nie przeszkadza. Ja lubię, kiedy moje brwi są nawet tak Bardziej zaznaczona. Także widzicie, to brew jest ta zrobiona, ta brew jest niezrobiona. Także różnice widać, natomiast nie widać jakiejś super różnicy kolorystycznej i na tym mi najbardziej zależało, więc tak, brunet ode mnie ma plus. Jestem tylko ciekawa, czy w naszym katalogu ten kolor istnieje. Znaczy ja wiem, że on się na pewno nie nazywa tak samo, znaczy ja mam taką nadzieję, że to jest kwestia tego, że mają inne nazwy. Natomiast nie będę wiedziała, dopóki nie zamówię. Myślę, że to może być light brown w naszym katalogu, ale tak jak mówię, zamówię i dopiero wtedy będę wiedziała, będę mogła porównać te kolory i powiedzieć Wam, czy to jest ten sam kolor o innej nazwie, czy niestety, ale to są dwa różne kolory i my tego koloru u nas w zasobach nie mamy. Ale tak jak mówię, jeżeli mieszkacie w Polsce i szukacie właśnie takiego chłodnego brązu do Waszych brwi, to brunet sprawdzi Wam się idealnie. I zobaczcie, jak ładnie wyrysowano. Oczywiście ja je zaraz troszeczkę jeszcze wyczeszę, żeby nie było aż tak, ale super, łatwa w użyciu kredka. Bardzo się cieszę, że się zdecydowałam zamówić ten kolor. Także brunet z polskiego katalogu. Brwi mamy zrobione. Teraz nałożę taką minimalną ilość czego? Cieni, oczywiście. Cieni i zaraz będziemy testować eyeliner.
Oczy skończone, przechodzimy do eyelinera. Zobaczmy. Z tego co pamiętam, to tak, jest to pisak, taki dość czarny, dość miękki, ostro zakończony. Będzie ciekawie. Mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze, bo za chwilę, znaczy za chwilę, za kilka minut muszę <laughs> wyjść, więc nie chcę ponownie się malować. Mam mokrą rękę, bo musiałam młodemu mleka nalać. No to jedziemy. Maluje się całkiem przyjemnie. Jest miękki. Jest miękki, ale nie taki, że wiecie, wygina się w każdą stronę. Teraz zobaczymy, jak mi się namaluje ogonek. Całkiem nieźle. Zobaczymy, jak drugie oko. Myślę, że to jest też kwestia wprawy. Poszło mi całkiem, całkiem nieźle. Fajnie malowało mi się ogonek, bo ogonek można faktycznie przyłożyć i ta linia jest taka ostra i cieniutka, więc nie trzeba się martwić, że coś tam nam, że przyłożymy za mocno i coś tam za grubo nam wyjdzie, więc jeżeli lubicie takie cienkie ogonki jak ja, to to jest akurat fajne, ale do namalowania samej kreski trzeba mieć trochę wprawy, także tutaj tak, ale jest czarny, jest bardzo dobrze na Pigmentowany to już powiedziałam, bo czarny. Ale chodzi mi o to, że nie jest suchy, o, może tak, nasączony jest dobrze, tego słowa mi brakowało. Także póki co plus. Zobaczymy, czy mi się nie rozmarzy, czy mi się nie odbije, bo to zazwyczaj się dzieje. Teraz pozwólcie, że wytuszuję sobie rzęsy i zaraz do Was wrócę. Jak widzicie, oczy już skończone, teraz pora na usta. Nałożyłam odrobinę konturówki, ona jest bardzo podobna do moich ust, tylko po to, żeby mi się błyszczyk nie rozpłynął. Przypominam Peony Blush, to jest mój kolor. Ta pachnie inaczej niż ta. Czemu zawsze chcę mówić, że to jest pomadka? Nie, to jest błyszczyk. A zawsze mówię ta. Ten błyszczyk jest bardziej różowy niż myślałam. Dużo bardziej różowy niż myślałam. Także ta konturówka to tak nie do końca. Gdybym wiedziała, użyłabym bardziej różowej. Jest dużo bardziej kolorowy. W sensie ja myślałam, że on będzie taki bardziej półprzeźroczysty, ale nie jest. Pigment ma całkiem przyzwoity. Zobaczcie. Pigment mnie z pewnością zaskoczył. Jest dużo bardziej napigmentowana niż przypuszczałam, ale nie mam nic tutaj do zarzucenia. Makijaż wyszedł mi dość różowo. Myślałam, że usta będą takie bardziej naturalne, ale są bardziej różowe. Nie powiem, żeby to było coś złego. Tak się prezentuje cały mój makijaż. I co mogę szybko Wam powiedzieć na temat wszystkich tych kosmetyków? Tak, błyszczyk, no jak błyszczyk, wiecie, tutaj dużo się nie spodziewam. Pigment dobry, kolor ładny, tyle mogę Wam powiedzieć. Ten jest bezdrobinkowy. Kredka do brwi jak najbardziej na tak. Złą Wam pokazuję, to jest ta druga, ale tutaj mam ją w pudełku już. Tutaj mamy już w pudełku. Także tak, ta brunet jak najbardziej na tak. A co do tego płynnego eyelinera, przekonamy się, tak jak mówię, rysowało mi się dobrze, ale myślę, że potrzeba troszeczkę wprawy. Także to póki co jest na plus, tyle Wam powiem. Oczywiście pokażę się Wam po kilku godzinach. Będziemy mogli zobaczyć, jak ten makijaż się utrzymał. Czy makijaż głównie, chodzi tutaj o tusz, czy ten, nie tusz, tylko eyeliner do rysowania kresek. Zobaczymy, czy on faktycznie jest taki super długotrwały, bo tutaj Avon nam obiecuje, że będzie do 24 godzin, także zobaczymy.
Na razie to tyle, moi kochani. Do zobaczenia za kilka godzin, ale dla Was będzie za chwilę. Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie po 9 godzinach, prawie 9,5, właściwie dobre 9,5, chciałam powiedzieć prawie 10, od momentu nałożenia makijażu i tak się to wszystko prezentuje, moi kochani. Całkiem nie najgorzej, tak mi się przynajmniej wydaje. Biorąc pod uwagę, że pogoda dzisiaj była taka w kratkę. Słońce jak wyjdzie jest strasznie piekące i takie strasznie mocne i bardzo ciepłe, ale przez większą część czasu mamy silne i bardzo zimne wiatry. I tak też było dzisiaj, zresztą <laughs> chyba widać po moich włosach, włosy w ogóle potargane, każdy w inną stronę. No właśnie, przez to, że jest tak, a nie inaczej. Także tak, pomyślałam sobie, że 9,5 godziny to jest dobry czas, żeby się do Was odezwać, pokazać Wam, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj tak naprawdę koncentrujemy się na oczach. Brwi, tak jak widzicie, utrzymują się całkiem nieźle. Tak jak widać, wszystko jest w porządku w tym, że tak powiem, departamencie. Najbardziej chyba interesuje nas wszystkich ten eyeliner w płynie. Błyszczyk, tak jak widzicie, zjadł się, aplikowałam go dwukrotnie, ale powiem Wam, że jeżeli mam podsumować tak szybko, to błyszczyk bardzo pozytywnie mnie zaskoczył tym kryciem i w ogóle i tą ilością pigmentu, którą ma w sobie, bo ja spodziewałam się czegoś takiego bardziej półprzeźroczystego. Pamiętam te błyszczyki, które mają te właściwości takie powiększające, znaczy powiększające, te plump up, te, które mają niby powiększyć, ale one nie powiększają, ale przyjemnie chłodzą usta. To te są takie półprzeźroczyste. Tam koloru, mimo że one są kolorowe, to tam tego koloru jakoś super wiele nie ma. Natomiast tutaj jest zupełnie inna sytuacja. Chociaż to nie jest jeszcze takie pełne, pełne krycie, jak na przykład kiedyś miałam, nadal jeszcze mam, ale to już jest taka końcóweczka. To się nazywało Lip Lacquer, chyba, tak mi się wydaje, z Collection. I to był właśnie taki błyszczyk o bardzo intensywnym kryciu, coś takiego właśnie jak bardzo błyszcząca pomadka. Czyli to tak jakby łączyło krycie pomadki z połyskiem błyszczyku, także taka bardzo fajna kombinacja. A tutaj jest podobnie, chociaż no nie powiem, żeby to krycie było aż tak superaste, ale spokojnie jak nałożycie dwie warstwy, to można osiągnąć bardzo przyzwoity efekt. Także zaskoczona jestem, bo ten błyszczyk Lavender Haze, który przywiozłam z Polski, on ma nieco mniej tego krycia, on ma te drobinki i ma zupełnie inne wykończenie, ale to nie jest takie super, to nie jest taki super, super kryjący błyszczyk. Także Są takie delikatne różnice, ale uważam, że i jeden, i drugi wart i był zakupu, także cieszę się, że są w moim posiadaniu. Kredka do brwi, tak jak już Wam mówiłam. Brunet jak najbardziej, chłodny, przyjemny kolor. Widzieliście, jak nakładałam. Nie mam tej kredce nic do zarzucenia, będę używała jej z przyjemnością. Jest odpowiednia konsystencja. Jedyne, czego mi brakuje w tej kredce, to spiralka, bo ja sobie lubię wyczesać brwi po nałożeniu produktu, ale naprawdę uważam, że produkt jest świetny, bardzo przyjemnie mi się go używa, jest idealnie twarda, a jednocześnie łatwo nakładająca się na brwi. To nie jest coś takiego, co trzeba jakoś super mocno, wiecie, przyciskać, ale to nie jest taka bardzo woskowa konsystencja. Ja czegoś takiego nie lubię, to obkleja brwi za bardzo. To jest przyjemne, to jest fajne, warte, na pewno warte zakupu, zwłaszcza przy cenie takiej jakiejś promocyjnej, tak jak tutaj u nas była za 3,50, tak jak u Was jest w Polsce za 17,99. Super, bierzcie, nie zastanawiajcie się, to mogę Wam powiedzieć. Teraz co do kreski. I tak, nadal bardzo czarna. Nie pokruszyła mi się, nie odbiła mi się. Z tego, co tutaj widzę, to nie odbiła mi się. Ja mam taki problem, zwłaszcza z moim prawym okiem, bo jak widzicie, moja prawa powieka jest nieco bardziej opadająca niż lewa. I tutaj zwłaszcza, tutaj w zewnętrznym kąciku, tutaj mam taki, widzicie, który styka się z kreską, tak jak zupełnie zrelaksuję, że tak powiem, moje oko, moją brew, to widzicie, jak tutaj to nachodzi, ten kawałek fałdy skórnej i to zazwyczaj tutaj w tym miejscu kredka mi się odbija, kredka, eyeliner, cokolwiek używam do rysowania kreski. Jeden jedyny, który do tej pory przetrwał, to ten brązowy z Collection, ten taki, wiecie, to nie jest w pisaku, tylko on jest taki, to jest taki pędzelek, to jest taki ten tradycyjny, zakręcany, wygląda jak kałamarz. I ten jest faktycznie trwały i ten to jest chyba jedyny, który mi się nie odbija. Wszystkie pozostałe, jakie do tej pory miałam, zwłaszcza te z Avonu, bo miałam i ten Calligraphy, który był wcześniej, i ten tragiczny z tej serii takiej Tokio, tej Oh So Tokyo. To w ogóle był ten pędzelek i ten tusz był dziwnej konsystencji, taki był bardzo płynny, mało czarny. W ogóle dużo by na ten temat mówić. W ogóle dziwny, dziwny był ten produkt. Nadal go mam, ale go nie używam, bo jest tragiczny i odbija się po pięciu, dosłownie 5 sekundach. No może przesadziłam, 5 minutach. Tutaj jak widzicie, wszystko jest ok, nic się nie pokruszyło, nic się nie starło i teraz tak, będziemy robić próbę, bo Avon obiecuje, że nie dość, że ten produkt jest 24-godzinny, czyli że ma trwałość 24-godzinną, to jeszcze nie rozmazuje się i jest niby wodoodporny.
Także ja będę się tego makijażu za chwilę pozbywać, więc zobaczmy, jak dobry on jest faktycznie w rozmazywaniu. To może ja Was przybliżę. Uwaga. Tak wystarczy? Myślę, że tak wystarczy. O, przekręcę się tak troszeczkę. O, w tą stronę. Czyli tak, widzicie moje oko? Ja tutaj mam lusterko. I zobaczymy, czy się pomaże. Ha! Wiecie co? Nawet chyba nie będę musiała próbować tej wodoodporności, bo mam wrażenie, że widzicie, sami widzicie chyba. Mam nadzieję, że widzicie. Ale mam tutaj wodę, więc zamoczę sobie palec. Zobaczcie tutaj. Palec mokry. Avon, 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 Avon. No wodoodporny. <laughs> Zobaczcie. Ok, czyli wiemy, że po pierwsze nie jest to produkt odporny na rozmazywanie i po drugie nie jest to produkt wodoodporny. Zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Natomiast tak jak miałam makijaż dzisiaj cały dzień, widzicie, nie odbił mi się, nie pomazał mi się w taki sposób, że tutaj się nic nie rozpłynęło pod wpływem temperatury. Może o to chodzi, może tak to jest nie na pocieranie, tylko może właśnie jest odporny na takie rozmazywanie się, takie wiecie, mechaniczne rozmazywanie się. No ale na pewno obaliliśmy tezę z... Cały mi się pomazał. Obaliliśmy tezę z wodoodpornością. Nie jest to produkt wodoodporny. Zmyje się samą wodą. Ja tutaj mam w takim kapselku samą wodę. Bez żadnych dodatków. Uwierzcie mi, tutaj nie ma nic, żadnego oszustwa. Także wodoodporny nie jest. No to tyle, jeśli chodzi o produkty z Avon. Mam nadzieję, że ten test Wam się do czegoś przydał. Dajcie mi znać, co Wy na ten temat myślicie. Czy jest ten eyeliner wart zakupu? W sensie takim, że tak jak mówię, jeżeli macie opadające powieki tak jak ja, to pod tym względem, no mówię, nie odbił mi się nigdzie, więc to już jest duży plus tego produktu. Dopóki nie zaczęłam go tak, wiecie, trzeć, trzeć, trzeć mocno, też mi się nigdzie nie porozmazywał, więc myślę, że no nie jest to zły produkt, natomiast jego opis i charakteryzacja, którą przedstawił Avon, nie jest do końca prawdziwa. Bo nie wiem, może i w 24 godziny by przetrwał, ale na pewno nie jest wodoodporny. I no na takie, wiecie, rozmazywanie też nie jest do końca odporny. Także to tyle, moi kochani. Decyzja należy do Was. Czy warto, czy nie warto. Widzieliście, jak to było u mnie. Ja oczywiście go będę używać. Mnie się podoba aplikator, chociaż Trochę wprawy trzeba mieć, żeby narysować dobrą kreskę nim, no ale dla każdego co innego. Także kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za to, że jesteście ze mną, za to, że przetrwaliście <laughs> to całe wideo. Mam nadzieję, że zobaczymy się już całkiem niedługo. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, czy Wy macie któryś z tych produktów i co Wy myślicie na ich temat, jaka jest Wasza opinia i Wasze doświadczenia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, buziaczki moi kochani, pa pa.